Na razie koleżance ma.
Łaska 50.
Więc wiesz co, na prezent to naprawdę, bo triangla komuś kupisz, to nie będzie wiedział, jak używać tak naprawdę. Bo triangla.
Chyba, że chcesz go zakłopotać.
Tak. Trianglu jest zajebiste DVD.
Wiesz co, to jest tak idiotoodporny, że nawet nie musi być DVD do tego.
No jak to ostrzałka bez DVD? No nieprofesjonalne.
Więc nawet przy tym, no to jest powiedzmy taka wersja triangle dla ubogich tak zwany. Kosztuje połowę mniej, w zasadzie daje te same rezultaty. Ceramika akurat w tej idei jest, no nie sądzę, żeby gorsza od Spyderco. Używałem obu, nie widzę różnicy, tyle że no tu są pręty dłuższe, to jest jeszcze ten plus, że tutaj są trochę dłuższe niż w trianglu, więc tak naprawdę od biedy da radę dosyć długie ostrze naostrzyć jednym ruchem.
Jeden ruch i dwa palce.
Oczywiście to rzeźbienie już straszliwe, bo to lepiej byłoby zrobić na dwa razy,
Blacha, normalnie w domu ostrzysz w takiej rękawicy z rycerskiej.
ale się da.
Ale widzisz, tamta kosztuje dwa razy drożej, bo tam jest miejsce na mosiężne pręty chroniące dłoń przed.
A tu jest taka plastikowa dostawka.
A tu jest taka z pleksji jest ta osłona.
Ale tamta kosztuje drożej, bo tam jest DVD.
Tylko wiesz, ja już jestem tak pro i mam, no wiesz, jestem hardcorem, więc lubię się chlastać po łapsku, więc nie zakładam tego.
Dwa pancerze na dłonie.
Później pójdziemy z blachą na piwa, blacha w pewnym momencie 5 piw.
Wiesz, nie, ja po prostu oto otwieram piwo, nie?
Dla najlepszego rywala.
Ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Bo wiem, że pamiętasz tylko dwa z listy sucharek.
Jak z nożami, które mają po jednej stronie inny kąt, a po drugiej inny.
Przegapiłeś dużo.
Niektóre CKT noże mają tak.
Wiesz co, to musisz ustalić mniej więcej, jaki mają kąt.
Nie wkurwić userów.
Tak.
Czyli bierzesz sobie flamaster.
I to samo.
Tak, i to samo i patrzysz. Zazwyczaj te noże ostrzy się po prostu tak samo. Tak naprawdę na początku to jest tak, że powiedzmy masz kąt, nie wiem, 23 i 17 stopni. Więc możesz albo bawić się w ostrzenie na dwa różne kąty, albo po prostu to olać i rypać dotąd na 20 stopni, aż ten kąt się po prostu zmieni. Tak naprawdę, jeżeli nawet są na dwa różne kąty, powiedzmy, tutaj masz jeden kąt i tu drugi, to tutaj nadal jest krawędź tnąca i w pewnym momencie ostrzenia naostrzysz tą krawędź na 20 stopni z każdej strony i nie będzie miało wielkiego wpływu tak naprawdę na ile stopni jest szlif.
Nie, no tak.
To, co zasadniczo przed chwilą prawie zrobiłem już na tym nożu, to jest szlif jednostronny, czyli tu masz, podejrzewam, że 20 stopni, 18, a tu masz tak zwane 0. Parę razy pojechane po tej maszynce i masz zrobioną krawędź tnącą.
Już się wyrobił. Tak.
Tak naprawdę tu nadal jest kąt 0, tu nadal jest 15, ale ta końcówka ma 15 na stronę.
Ale ta końcówka. Tak.
To tutaj widać. To jest po prostu cienka faska zrobiona. Taka, że w tym momencie nie ma znaczenia, jaki jest kąt szlifu, bo kąt krawędzi tnącej już jest stały.
Chyba że masz sytuację, że szlif jest na tyle duży, że no nie jesteś w stanie, powiedzmy, ostrzyć na ostrzałce prętowej, z tego względu właśnie, że wiesz, że nie dochodzi krawędź tnąca przez duży kąt. Ale to już naprawdę jakieś wymyślne noże muszą być.
Nie, wiesz co, bo CRKT ma, to tam rzeczywiście jest kilka noży, które są koszmarem.
Tak, CRKT ma wymyślne noże typu samoostrzące się i jakieś dziwne shity.
Bo tam jest na przykład na 40 stopni główne ostrze, a potem jest ten serrated edge, który jest szlifowany na jeszcze inny kąt i to jednostronnie. I to wtedy trzeba oddzielnie szlifować.
Jest jeszcze coś takiego jak Nightmare Grind.
Masakra.
To jest szlif, który ma 4 szlify w sobie i każdy na inny kąt. Jest wklęsły, płaski i jednostronny.
Czyli robimy to na 20 i
Znaczy, można się bawić i rzeźbić na każdą stronę, na każdy szlif, ale tak naprawdę jeżeli mamy tego używać, to i tak będzie nas to wkurzało i będzie to upierdliwe, więc lepiej od razu zacząć robić to na 20 stopni i po prostu zrobić z tego coś w miarę użytkowego, bo i tak nas to będzie wkurzało i tak to w końcu zrobimy.
Znaczy, bo tak chyba dlatego właśnie tak z tymi nożami kuchennymi, bo jak obejrzałem to DVD Spyderco, to tam też mówią tak, wszystko to <laughs> szlifuj na 20 stopni i miej w dupie.
Tak.
Więc
Mniej więcej na tym to polega. No, tak naprawdę to...
Nawet jeśli ten nasz firmowy nóż Spyderco ma inny kąt, zrób z niego 20.
zrób z niego 20 stopni.
Dokładnie, bo tak naprawdę pierwsze ostrzenie, czyli pierwsze doprowadzenie do tego, żeby pręty czy kamień zbierało dokładnie krawędź tnącą, będzie najtrudniejsze, a każde następne to już będzie kilka pociągnięć.
No i tak
Zresztą, żeby było łatwo.
Nie byliśmy zakręcani, nic się nie
Masło. Jestem.
Tylko gaz.
Ale ten to jest zajechany, a nie ten.
Przecież
Specjalnie to zrobił, no.
specjalnie się przygotowałem do pokazu, nie?
No wiesz, konserwy otwieramy.
144 butelki z petu.
A ostatnio go sam ostrzyłeś, czy ja ci ostrzyłem?
Ostatnio to jak go nie pamiętam, kiedy ostrzyłem.
No to szlifierka.
Spieprzyłeś koniec.
A, go tam. Mniej litości.
On jest bardzo zarypany, dlatego jestem mało subtelny.
To słyniesz z tego, że jesteś mało subtelny.
Kwiaty będą potem.
Odwrotnie ostrze.
O.
Jeszcze dziurka w
Ale już oprażona.
Jest okej.
Temu trzeba by trochę dłużej poświęcić.
To wiesz, nie tak szybko, bo mi krawędź rozhartujesz, nie?
Słyszałeś, że przy 200 stopniach już się rozhartowuje.
Jakby ci to powiedzieć, żeby cię nie urazić przy ludziach.
Chociaż nie wiem, po co wkładałeś nóż do piekarnika.
Idź pobiegaj.
Ale rżnie.
O, wyrżniesz w dech.
Więc nie jest tak trudno naostrzyć. Chodzi o to, że jest stały kąt. Jeżeli by był inny kąt, no to bym się rypał dłużej. Jeżeli jest stały i nawet krawędź jest zarypana, no to tak naprawdę dość łatwo jest przywrócić te 20 stopni z powrotem. Kluczem jest tylko używanie cały czas tej samej ostrzałki. Jeszcze jakieś pytania?
Inni najwięksi wrogowie noży oprócz kartonów.
Kobiety.
I...
I joke.
Znaczy generalnie najgorsze, co można zrobić oprócz cięcia kartonów w pracy,
Kroić na szklanej.
Ja
Kroić na szklanej desce do...
kroić na szklanej desce.
O, szklana deska, tak.
Coś takiego jak szklana deska do krojenia.
Moja rodzicielka ma, polecam, jak chcecie się pozbyć fajnego noża.
Aberracja, aberracja.
To znaczy generalnie prawdopodobnie my jako firma sprzedająca ostrzałki powinniśmy wysłać podziękowania producentowi szklanych desek do krojenia i ich sponsorować.
Nie wiem, dorzucać szklaną deskę do stali.
Jest taka zasada, że stal ma jakąś twardość, czyli te nieszczęsne HRC, o których wam mówiłem.
Trzy kartki temu.
Czyli te stopnie twardości. Jest rzecz, która jest twardsza od stali, czyli ceramika. Dlatego ostrzymy na ceramice, ponieważ ma wyższą twardość i to ceramika zbiera stal, a nie odwrotnie. A więc co mamy w domu z ceramiki? Talerzyki. Nie ma nic gorszego dla noża niż krojenie nożem na talerzyku.
Kopa.
Wtedy idealnie Wam się natychmiast zawija krawędź tnąca, a po kilku przecięciach macie dokładnie zaokrągloną, sklepaną i spłaszczoną krawędź tnącą. Dlatego noże do krojenia na talerzu powinny po pierwsze być tępe i w zasadzie takie zazwyczaj są, i powinny być ząbkowane. Bo ząbki tną nawet jak są tępe. Jak świetny nóż by nie był, jak dobrze byście go nie naostrzyli, jak zajebista stal by nie była, kilka kotletów na talerzyku i nóż będzie tępy i do ostrzenia od nowa. I to nie kilka razy, tylko trzeba będzie wyprowadzać mu całą krawędź tnącą. Jeszcze gorszą rzeczą są deski ze szkła, ponieważ jest to szkło hartowane w jakiś tam sposób, a więc ma jeszcze wyższą gęstość i twardość niż ceramika i jeszcze szybciej tępi nam noże. Czyli nóż generalnie stalowy to jest Nie wiem, pokrojenie sobie dwóch pomidorów na desce będzie tępy. Mało tego, deska szklana jest jedyną rzeczą, która doskonale tępi noże ceramiczne. I to także bardzo ciężko jest je odbudować. No, kiedyś na forum była historia, jak gość sobie kupił jedne z pierwszych noży ceramicznych w Polsce. No nie wiem, z 10 lat temu płacił jakieś 200-300 dolarów za sztukę. Kupił sobie 3 te noże, a potem wyjechał w miesiąc w delegację. Jak przyjechał, to zobaczył, że żona kroi na szklanej desce tym nożem. Z łzami w oczach spytał, jakim kurwa cudem na szklanej desce. No przecież dostała od mamusi, jest bardzo świetna deska. No i generalnie noże były do wyrzucenia.
Pośliznęła, nabiła się na nóż i tak 7 razy z rzędu.
Nie, nabiła się i się złamało i potem na dwa kolejne.
Niby 7, 17.
Tym bardziej, że były to czasy, gdzie no u nas jeszcze nie było za bardzo w Polsce ostrzałek diamentowych. Nie wiem, czy nawet firma Kyocera robiła, na ściąganie tego było koszmarnie drogie. No więc gość po prostu się pożegnał z nożami tak naprawdę. Właśnie dzięki szklanej desce od...
A nie z żoną?
No to już nierówno, to było jednoznacznie.
No.
Dwa w jednym.
Hello! Hello, ale ja tego nie...
Dwa w jednym były, dwa noże były w jednej żonie, tak?
Jak wypadała przez balkon, to było dobrze.
Żono, tu jest deska.
Wypadała razem z deską. A czy ja nie wiem, nie oceniam, znaczy nie rozumiem, czemu akurat się pożegnał z nożami. Chyba że żona je wzięła na drogę.
Tak to można nazwać.
Noże były w plecach żony, tak?
Nóż w plecy i w drogę, tak?
Wylatywała przez balkon.
Generalnie kolejną, najgłupszą zasadniczo rzeczą w terenie, jaką możecie zrobić z nożem, jest wbicie go w ziemię. To jest prawie tak samo kiepskie jak krojenie kuchenniakiem po desce i talerzyku. Ziemia zawiera bardzo dużo materiałów ściernych, jak wiemy, zawiera kamieni i mnóstwo innych rzeczy. Rzućcie sobie kilka razy nożem w ziemię, nóż będzie tępy. Jak trafi jeszcze na kamień, który przejedzie się po krawędzi, będzie tępy na amen. Kolejna rzecz, tak rzucacie w coś drewnianego, to żeby nie trafić w stalowe okucia, na przykład bramy, bo tego czubki się sklepują.
Znaczy, do grywki kurtki trzeba sobie kupić starą harcerską dobrą finkę, która do niczego inaczej się nadaje.
Tak, miękką jak psia kupa, żeby się czubek nie złamał, a jeno wygiął. Więc w terenie, jeżeli robicie cokolwiek nożem, to go odkładajcie, nie wbijajcie go w ziemię. Jak ktoś wbija nóż w ziemię, powinien dostać za to
Baty.
Bana od moderatora.
Tak. I powinien pokazać name tag.
Pan moderator piknika.
Tak, złe parkowanie noża.
Więc to jest najgorsze, co można robić w terenie. Jest prosta zasada, że jeżeli w materiale jest mało ziaren ściernych, to nóż bardzo długo utrzymuje ostrość. Takim przykładem jest drewno. W drewnie możecie sobie rzeźbić, kombinować, strugać, ciąć. Bardzo nóż będzie się wolno tępił. Chyba że są w drewnie gwoździe na przykład. Natomiast bardzo szybko, prawie natychmiast będzie się tępił na kartonach. Jeżeli jest to tektura falista, a jeszcze ze zszywkami, to w ogóle możecie pożegnać się z nożami. Fajną alternatywą do roboty właśnie w kartonach są tak zwane foldery z ostrzem wymiennym. Czyli jest to nie taki chamski nożyk z wysuwanym ostrzem, tylko nóż, który jest normalnym folderem, który się normalnie otwiera, ma blokadę liner lock, tylko że ostrze ma wymienne, takie trójkątne z dwóch stron. Dość tanie są te foldery, te ostrza są w ogóle koszmarnie tanie, a ostatnio nawet wyszły ostrza do tych folderów z pokryciem z węglika spiekanego, czyli właściwie nie do stępienia.
To przetestujemy.
We wszystkich sklepach.
Więc no, tektura w zasadzie chyba najbardziej. Jeszcze pianki jakieś te do uszczelniania i tak dalej. Żarcie, drewno to nie tępi noży. Dlatego deski do krojenia najlepsze są drewniane. Mimo tego, że teoretycznie są niehigieniczne, bo dłużej niż pół roku, ewentualnie używać z bambusa.
Tak, ale jak są z bambusa, to są higieniczne, nie?
A tworzywowe?
Plastikowe.
Słucham?
Z tworzyw?
Oj tam, wyciągniesz z jakiejś zamrażarki super kawałek.
Z tworzyw teoretycznie są ok, natomiast drewno to zawsze jest drewno. Drewno jest prawie że obojętne dla ostrza. Dlatego takie podstawki są robione z drewna bambusowego. To jest akurat niezbyt długo używane, ale generalnie widać, że ten nóż no parę razy się ześlizgnął. Po prostu pieprznął czubkiem, czasem z dużą siłą, jak widzieliście.
Żeby nie psuć roboty, która przed chwilą była.
Zupełnie niechcący. Natomiast kompletnie nie szkodzi to ostrzu. Drewno jest tak miękkie, że to ostrze się w żaden sposób nie ukruszy, nie zawinie, nie wygnie, a nawet nie za bardzo stępi. Więc po drewnie można sobie jechać nożem dowolnie. Dlatego też jak ktoś chce długo mieć ostre noże, to raczej niech się zaopatrzy w drewniane deski do krojenia. I kolejna rzecz, która zabija noże w kuchni, to jest krojenie, czyli generalnie coś kroimy i odsuwamy. Każde takie odsunięcie to jest zawinięcie krawędzi, więc jeżeli kroimy, to odsuwamy nad deską. To jest teoretycznie kompletna pierdoła, ale jeżeli robimy to w czasie jednego obiadu kilkadziesiąt razy i przemnożymy to przez tydzień, no to ten nóż musi się stępić, no nie ma wyjścia. Nawet każdy nóż się wcześniej czy później stępi. Kolejny urban legend. Nie ma czegoś takiego jak noże ostrzone laserowo. To jest taka pierdoła, taka bzdura. Coś takiego nie istnieje, wymyśliło i do dzisiaj wszyscy to pokutują tego.
Tacy od marketingu muszą mieć rację.
Z prostego względu, laser jest promieniem światła. Jeżeli laser będzie ciął stal, to musi mieć tak wysoką temperaturę, żeby to stal ciąć, czyli topić.
Będzie rozkładane.
Czyli prosta rzecz, jeżeli tnie tą stal jak masło, bo ma taką temperaturę, no to nie ma bata, żeby nie rozhartował. Więc nóż naostrzony laserowo musiał być po prostu idealnie ścięty tym laserem.
No bo to jest chłodzone od razu, no.
Bo to jest zimny laser.
Tak.
To jest zimny laser.
Niebieski.
Wtedy generalnie miałby twardość kupy i to tej nie
Nie, to jest laser i na pewno ten.
O, no.
na mrozie. Więc nie ma czegoś takiego jak ostrzenie laserowe, to jest kompletna bzdura.
Nie. W ciekłym azocie hartują.
Cold Steel wymraża swoje noże w ciekłym azocie. Podobno ustala to strukturę krystaliczną stali. Więc tak naprawdę, <clears throat> jeżeli chcemy sobie kupić nóż za 300
Bo one są ostrzone laserowo.
i stawiamy sobie powiedzmy budżet 300 zł na nóż, to moim zdaniem lepiej sobie kupić nóż za 200 zł i stówę wydać na ostrzałkę, ponieważ ostrzałki to jest akurat minus interesu z ostrzałkami, bo na większości rzeczy zarabia się na serwisie, ostrzałek się nie serwisuje i to jest ten minus interesu, że zazwyczaj ktoś
Rzadko sprzedaje.
Dokleja się dodatkowy diament.
kupuje jedną ostrzałkę. Albo dwie, trzy, jeżeli chce mieć do domu jakoś tam w teren. I w zasadzie tyle. I taka osoba nie kupi za rok następnej ostrzałki, bo te ostrzałki no, Zakładamy, że ceramika jest twardsza od stali, więc fizycznie nie zjedziemy tej ceramiki nawet przez lata ostrzenia, no bo nie mamy jak. Możemy najwyżej to zgubić albo pręt upuścić i się złamie. Wtedy jest fajnie, przyjdziecie po drugą ostrzałkę, a tak nie kupicie po prostu pręt, bo można. <clears throat> Więc to jest ten minus interesu z ostrzałkami. Trochę lepiej jest z diamentami, bo ten diament się w końcu zedrze. A jak ktoś jeszcze zapomni używać go na mokro, no to zedrze szybciej. No i może wtedy za, nie wiem, 2-3 lata przyjdzie po następną ostrzałkę. Ale no, to raczej jest sprzęt mało zużywalny i raczej już tak robiony, że ciężko to zepsuć. Tutaj może być problem, no jak się już zapcha na amen i tego nie czyścisz, ale od biedy też sobie weźmiesz szczoteczkę Cifa i w końcu dojedziesz.
No to się trudno czyści. To się trudno czyści.
Cif i szczoteczka taka jak do czyszczenia na przykład wiatrówek, wyciąć czy cokolwiek, to co po prostu tu wejdzie, szczota, cif i
Kumpel hardkorowiec i Karcher.
No nie, no mówię, to jest upierdliwe, nie?
da się czyścić.
Biorąc pod uwagę, że to kosztuje 3 dychy, to ja nie wiem, czy wiesz.
No tak, no tutaj akurat te, których się nie da czyścić, zazwyczaj są takie tanie, że i tak się nikomu ich nie chce czyścić, bo zawsze sobie można kupić nowe.
Burżuj.
I tyle, no w wypadku tego, no to kosztuje bodajże 25 zł. No tutaj trzeba po prostu zedrzeć albo tą ceramikę, albo nie wiem, ściąć te plastiki.
Fajnie wygląda.
Natomiast tak, no to nie jest sprzęt, który by się psuł. Ewentualnie jest jeszcze taka ostrzałka, to już jest w ogóle idiota odporna, kuchenna. Ona nie ostrzy nam, nie naostrzy nam na pewno noża do takiego poziomu jak elektryczna. I też pewnie większość osób kojarzy takie ostrzałki do noży kuchennych, gdzie były takie metalowe krążki.
Tak.
I się nóż po prostu zdzierało na nich. Tutaj jest trochę co innego, bo tutaj w środku jest kółko, które się kręci. Jeżeli przyciągamy nóż, to kółko pod kątem obraca nam się, tak naprawdę ostrząc nam nóż dokładnie w tą stronę, w którą potrzeba.
Jedziesz.
Czyli to?
O.
To fiska, chyba mać.
O.
Sorry.
I teraz będzie karbowany.
Ja mogę na to patrzeć, aż mnie boli.
Rzeźnik.
Poczekaj, zapłacę ci następną fakturę.
Już mamy dość tępy.
Ciekawe dlaczego.
I tu mamy jedno kółko diamentowe, jedno ceramiczne. Tak naprawdę na diamencie robimy krawędź tnącą. Na ceramice ją wygładzamy. Te zdzieraki działały tylko w jedną stronę, tu ostrzałka działa już w obie. Uff.
O, nie.
Gorzej, ale już tnie.
Nie byłeś jakby przed chwilą tępił.
Dobrze, że nie był.
Znaczy wiecie co, generalnie no, na tej ostrzałce nie da się uzyskać takich efektów jak na tamtej, czy na prętach.
To przewróć się na tamtą troszkę.
Ale generalnie ta ostrzałka kosztuje... Ile? Pamiętasz? 3 dyszki?
Nie, więcej.
30, 50 zł chyba kosztuje.
60 zł chyba.
Wygląda, jak klamka odchodzi.
Generalnie te kółka zresztą, które są w środku, da się je wyjąć i wymienić, jeśli komuś się zużyją, albo zapchają, albo nie będzie mu się chciało czyścić.
To już to
Czyli generalnie nawet na czymś takim, tylko to też jest typowo do noży kuchennych, o bardzo cienkim ostrzu.
Idź na całość.
Masz, bo już widzę ten wzrok.
Nie, nie włosy, jedwabne szale.
Znaczy generalnie jeden z naszych noży ze stali damasceńskiej na tych białych prętach wykończony tnie papier toaletowy. Udało mi się dojść do tego bez szlifowania backbevelu i
Do perfekcji.
Ale wiesz, że on się oddziela normalnie.